Dzień dobry. Powiem Wam szczerze, że sądziłem, że cała ta historia zakończy się happy endem, bo ten obrazek tutaj za moimi plecami, choć pozornie tak wygląda, to absolutnie takim happy endem nie jest. Sergio Ramos oficjalnie po szesnastu latach pożegnał się z Realem Madryt. Żywa legenda tego klubu, jeden z najlepszych piłkarzy w ogóle w historii tego klubu, a jeśli chodzi o środkowych obrońców, to już w ogóle bez dwóch zdań. Kolejna legenda opuszcza Santiago Bernabeu i znów można zadać takie pytanie, czy żegna się w taki sposób, w jaki powinien żegnać się właśnie Sergio Ramos z tym wielkim klubem. Dlaczego wierzyłem w happy end? Chociażby bazując na ostatnich wypowiedziach, między innymi Monchiego, dyrektora sportowego Sewilli, którego dziennikarze zagadywali, czy jest taka opcja, czy jest taka możliwość, żeby Sergio Ramos wrócił na stare śmieci. Monchi przyznał, że z jego informacji wynika, że Ramos cały czas rozmawia teraz z Realem Madryt w sprawie przedłużenia, przedłużenia kontraktu, który wygasał oczywiście po tym sezonie. Ogólnie patrząc na historię wypowiedzi Florentino Pereza, a także samego Sergio Ramosa, można było dojść do wniosku, że oni są skazani na to, żeby wreszcie się dogadać. W dwa tysiące piętnastym roku padały takie słowa, że oni powinni być połączeni na zawsze. W dwa tysiące drugim Florentino mówił, że Sergio Ramos zostanie tak długo, jak tylko będzie chciał. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku oczywiście ta narracja troszkę się zmieniła, ponieważ sytuacja na świecie generalnie, ale także sytuacja finansowa klubów się pozmieniała i trzeba być realistą. Tak wypowiadał się właśnie Florentino Perez, choć Sergio Ramos jeszcze jakiś czas temu mówił, że w Realu Madryt mógłby występować nawet gratis i nie pobierać żadnego wynagrodzenia. To są oczywiście takie bonmoty, które kogoś mogą przekonać, natomiast populizm po prostu. Później okazało się, że wcale niekoniecznie tak jest. Jeśli chodzi o samego Sergio Ramosa, ja szczerze mówiąc nie do końca rozumiem całą tę historię. Facet jest ikoną tego klubu, facet jest twarzą tego klubu, osiągnął z tym klubem praktycznie wszystko. Dzisiaj myślisz Real Madryt, no to myślisz też Sergio Ramos i szczerze mówiąc nie do końca to rozumiem, także biorąc pod uwagę takie aspekty, które były poruszane w hiszpańskich mediach, kiedy wielu dziennikarzy dobrze orientujących się w tych realiach madryckich zwracało uwagę chociażby na to, że Sergio Ramos po prostu dobrze czuje się w Madrycie, że ma tam rodzinę, że jego rodzina komfortowo się odnajduje właśnie w tym mieście, że po prostu zwyczajnie nie ma sensu tego wszystkiego zmieniać. Natomiast ostatecznie okazało się, że piłkarz z klubem się nie dogadali. I od razu pojawia się takie pytanie, co było punktem zwrotnym w całej tej historii, bo to była pokerowa gierka, w której zdecydowanie wygrał Florentino Perez. Do pewnego momentu, w zasadzie do zimy, można było dojść do wniosku, że Sergio Ramos ma bardzo mocne karty, że tak siedzi przy tym stole pokerowym z bardzo pewną miną i, i wie, że tak naprawdę wszystko i tak zakończy się po jego myśli. Natomiast po drodze przydarzyło się kilka nieszczęść. Przydarzyła się kontuzja, przydarza, przydarzały się kolejne urazy. Przytrafił się przede wszystkim ten feralny mecz reprezentacji Hiszpanii z Kosowem, kiedy Sergio Ramos wszedł na ostatnich kilka minut. Później była, była taka rozgrzewka, także nawet nie rozgrzewka, taki dodatkowy trening po meczu i tam pojawiła się kontuzja mięśniowa. Od tamtej pory Sergio Ramos praktycznie nie grał. Od tamtej pory, czyli od trzydziestego pierwszego marca, rozegrał zaledwie dziewięćdziesiąt minut z Chelsea, oprócz tego zero minut w lidze. I sytuacja wokół Sergio Ramosa zmieniła się o sto osiemdziesiąt stopni. To znaczy Ramos nagle przestał być siłą rzeczy ważnym piłkarzem w Realu Madryt, to po pierwsze. W Realu Madryt okazało się, że Eder Militão i Nacho wyglądają fenomenalnie, że Militão to wręcz wyrósł na odkrycie, jeśli chodzi o środkowych obrońców w rundzie wiosennej i naprawdę dawali sobie radę. Oprócz tego, to są informacje oczywiście z ostatnich tygodni, Sergio Ramos przestał być nieodzowny nawet w reprezentacji Hiszpanii, w co trudno było uwierzyć, bo jak widać chociażby nawet po takiej reprezentacji Belgii, Axel Witsel wraca po bardzo poważnym urazie. Od razu dostaje powołanie, mimo że nie grał ostatnio i nawet wchodzi z ławki na to ostatnie spotkanie z Danią, więc teoretycznie gdyby Luis Enrique chciał, to spokojnie mógłby Sergio Ramosa powołać, tym bardziej, że te kontuzje nie były aż tak dotkliwe. Co tutaj tak naprawdę było takim zapalnikiem w tej całej historii? Oczywiście, gdyby nie pandemia, prawdopodobnie Sergio Ramos do dzisiaj w zasadzie na kolejny sezon występowałby także w Realu Madryt. Natomiast sytuacja się troszkę pozmieniała i Sergio Ramos miał być takim głównym opozycjonistą, jeśli chodzi o obniżkę płac. Niektórzy piłkarze zareagowali na to pozytywnie, natomiast Sergio Ramos nie do końca. I tutaj tworzyły się takie wielkie debaty wśród tych najbardziej opiniotwórczych dziennikarzy w Hiszpanii, gdzie aż trudno było to zrozumieć, że w obrębie jednego klanu, jakim jest Real Madryt, mogą wytworzyć się dwa dodatkowe plemiona pod, pod tytułem Florentinistas, czyli ci ludzie, którzy stoją za Florentino Perezem, a także Ramistas, czyli ci, którzy stoją za Sergio Ramosem. Czasami nawet odpalając poszczególne programy radiowe, można było mieć stuprocentowe przekonanie, kto jak się wypowie, kto kogo będzie bronił. Nie wszyscy oczywiście byli obiektywni, natomiast docierały do nas właśnie różne informacje na ten temat. Generalnie na czym, na czym polegał cały ten spór? Sergio Ramosowi zależało w tej całej historii od samego początku na tym, żeby dostać kontrakt dwuletni. Ja to osobiście rozumiem, ponieważ uważam, że o ile Real Madryt miałby taką zasadę, że faktycznie piłkarze po trzydziestce nie powinni dostawać wieloletnich umów, tak jak na przykład Atletico, które w podobnych okolicznościach pożegnało się z Diego Godinem, wychodząc z założenia, że, że piłkarz w tym wieku po prostu no, nie daje żadnych gwarancji, także jeśli chodzi o zdrowie. W przypadku Sergio Ramosa to zdrowie zaczęło ostatnio szwankować, natomiast wydaje mi się, że są takie postaci, dla których po prostu warto zrobić wyjątek i troszkę odejść od tej reguły, tym bardziej, że Sergio Ramos zdrowy, podkreślam zdrowy, tutaj oczywiście sztab medyczny Realu może mieć więcej informacji, Sergio Ramos w pełni sił to jest w dalszym ciągu topowy piłkarz na świecie, topowy środkowy obrońca, a dzisiaj generalnie Real Madryt wbrew pozorom nie ma tak wielu piłkarzy, którzy mogą być topowi na, na swoich pozycjach. To wszystko zależy oczywiście od formy, bo taki może być Modric, może być Casemiro, Kroos, Karim Benzema czy Thibaut Courtois, natomiast patrząc na Real w ostatnim czasie śmiało można dojść do wniosku, że, że tam pewne odświeżenie tej kadry na pewno by się przydało. Natomiast czy Sergio Ramos powinien paść tego ofiarą, to jest dodatkowa kwestia.
Ci ludzie, których można nazwać mianem Florentinistas, ci, którzy stoją po stronie Florentino Pereza i bronią prezesa Realu Madryt, podkreślają, że Sergio Ramos mógł mieć zły wpływ na grupę, że Sergio Ramos troszkę się buntował, że Sergio Ramos w trakcie tej całej dyskusji na temat obniżki płac o dziesięć procent stał po prostu w opozycji i starał się tak nawet buntować poszczególnych zawodników, mówiąc na zasadzie: słuchajcie, wy się zgadzacie na obniżki płac, przecież Real za chwilkę będzie kupował piłkarzy, będzie kupował Mbappé czy Erlinga Haalanda czy kogokolwiek innego, jak wy się możecie na to zgadzać, skoro te wasze pieniądze pójdą po prostu na transfery. I nawet jeśli tak było, podkreślam nawet, bo to są tylko spekulacje, wcale nie trzeba w nie wierzyć, to już oczywiście wszystko zależy od was. Nawet jeśli tak było, to ja mam inne pytanie. No i co z tego? No to jest oczywiste, że jakieś pieniądze pójdą na transfery. Oczywiste jest też to, że sytuacja Realu Madryt w tym momencie jest bardziej skomplikowana niż wcześniej i że piłkarze także powinni to zrozumieć. Pamiętamy chociażby to, co działo się w Barcelonie, kiedy gdy była jeszcze jakaś tam teoretycznie opcja ściągnięcia Neymara, to piłkarze nawet chcieli w jakiś sposób, nie powiem, że dorzucić się do tego transferu, tylko jakoś tak poogarniać te swoje kontrakty, żeby w ramach Financial Fair Play udało się jeszcze zmieścić transfer powrotny Neymara, czyli na przykład odroczyć te pensje, żeby całą tę kasę zgarnąć nieco później. Natomiast w kontekście sam-, samego Sergio Ramosa, cały paradoks polega na tym, że nawet jeśli Sergio Ramos buntował zawodników, mam do tego dystans, od razu podkreślam, mam duży dystans do tych informacji i myślę, że akurat w tym przypadku prawda faktycznie leży gdzieś po środku. To nie jest tak, że prawda zawsze leży po środku, natomiast tutaj wydaje mi się, że faktycznie tak może być. Natomiast nawet jeśli Sergio Ramos, który miał potężny wpływ na całą grupę, kogoś próbował przekonywać właśnie w taki sposób, jak wspomniałem, no to dziwnym trafem jego najwięksi przyjaciele w szatni, Luka Modric, podpisał kontrakt. Bez żadnego problemu. Luka Modric, starszy o rok od Sergio Ramosa, oczywiście w dalszym ciągu topowy zawodnik, to wszystko zakończyło się praktycznie bez żadnej burzy, bez żadnej afery, bez żadnych dyskusji. Praktycznie poszedł jakiś przeciek od samego początku. Mo-, Modric oczywiście powiedzi-, powiedział na starcie, że chciałby zakończyć karierę w Madrycie, że czuje się tu-, tutaj komfortowo, że absolutnie nie chce zmieniać klubu. Poszedł jakiś przeciek, że Modric za chwilkę przedłuży kontrakt i to wszystko poszło na zasadzie takiej, że Florentino Perez pojawił się podczas któregoś z tych wywiadów, dostał pytanie o, o Modricza i powiedział, że to już jest, to już jest wszystko załatwione. Nie było żadnej sagi, nie było żadnej telenoweli związanej z Luką Modricem. Piłkarzowi zależało, to piłkarz przedłużył o rok. No i pewnie ma też świadomość Luka Modric, że jeśli rozegra kolejny bardzo udany sezon, to znów tę umowę przedłuży o rok. Choć podkreślam, gdyby Modric zaży-, zażyczył sobie dwóch lat, to uważam, że też, i tutaj są przede wszystkim argumenty sportowe, na coś takiego by zasłużył. Oprócz tego ciekawy przypadek Lucasa Vazqueza, czyli piłkarza, który zbliża się do trzydziestki, który ma dwadzieścia dziewięć lat i podpisał do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Oczywiście tej trzydziestki jeszcze nie ma, więc spokojnie mógł, mógł podpisać dłuższy kontrakt. Natomiast Lucas Vazquez to, to jest też Bardzo bliski przyjaciel Sergio Ramosa. W każdym razie dzisiaj Sergio Ramos tłumaczy się tak, że on pod koniec całej tej historii chciał podpisać ten kontrakt, natomiast dowiedział się, no nie, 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 kontrakt jest już nieaktualny, oferta jest już nieaktualna, oferta miała termin ważności, o czym Sergio Ramos miał nie wiedzieć. No to jeśli słyszymy takie informacje, to nie chcę powiedzieć, że są to farmazony, natomiast ja nie jestem w stanie w to absolutnie uwierzyć. Po pierwsze dlatego, że nawet hiszpańskie media informowały o tym, że oferta Realu Madryt ma termin ważności. Można nawet znaleźć takie screeny w marce i, i, w mar- i też w marcu swoją drogą pojawiały się takie informacje. Sergio Ramos ma ofertę, ale oferta ma termin ważności. Więc jeśli faktycznie wpłynęła jakaś oferta do Sergio albo do jego brata René Ramosa, jakim cudem oni mogli tego nie wiedzieć? Nie jestem w stanie tego ogarnąć, nie jestem w stanie znaleźć racjonalnego wytłumaczenia, że Sergio Ramos miał nie wiedzieć, że oferta ma termin ważności. Mówiąc wprost, nie wierzę w to i nie kupuję tego. Druga kwestia. W pewnym momencie Sergio Ramos, co potwierdził nawet podczas tego wystąpienia tutaj, Sergio Ramos miał powiedzieć Realowi Madryt planificat sin mi, planujcie beze mnie. I Ramos traktował tę całą historię, to zdanie planujcie beze mnie, prawdopodobnie jako takiego asa w rękawie, na zasadzie, a planujcie sobie beze mnie, ja jestem Sergio Ramos, ja za chwilkę będę tutaj przebierał w ofertach i zobaczymy, jak wy sobie poradzicie. Tylko że no niestety dla Ramosa stało się tak, że Militao i Nacho, jak wspomniałem, dali radę, a tego asa w rękawie chyba nie było, bo my wciąż, w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, nie wiemy, gdzie zagra Sergio Ramos i niewykluczone, że, że na razie jeszcze tych ofert tak wielu nie ma. Też zdrowie na pewno w jakiś sposób pokrzyżowało plany właśnie Sergio Ramosowi, więc jeśli Sergio bądź jego agent, czyli jego brat, który moim zdaniem tutaj wypada, na, wypada bardzo kiepsko w tej całej historii, jeśli on faktycznie zaplanował tę całą historię w taki sposób, e, jeśli oni sądzili, że będą chcieli złamać tak wytrawnego gracza jak Florentino Perez hasłem to planujcie beze mnie, no to nie, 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 bo Florentino to akurat jest naprawdę bardzo cwany facet i jeśli on usłyszy jakieś tego typu hasła, jakieś takie szantaże, może to jest zbyt mocne słowo, natomiast próby przeciągania liny w taki sposób, no to pewnie pomyślał, dobra, to planujemy, zobaczymy, co ty będziesz miał na koniec. No i poczekał. Okazało się, że ta oferta miała termin ważności i po prostu Sergio Ramos z tego zrezygnował. Oczywiście Ramosowi zależało na tym, żeby podpisać kontrakt na dwa lata, później byłby gotów nawet, żeby zgodzić się na tę obniżkę płac o dziesięć procent i tutaj też mam szczerze mówiąc pretensje do samego Ramosa, bo, bo jeśli faktycznie rzucasz takie słowa, że byłbyś w stanie grać za darmo, że byłbyś w stanie grać gratis, a później cały czas taką kością niezgody pozostaje te mityczne dziesięć procent, no to nie, no to nie jest konsekwentne, to nie jest spójne. I tak jak naprawdę uwielbiam Sergio Ramosa jako piłkarza, tak uważam, że w tej całej historii został ograny w sposób spektakularny przez Florentino Pereza. I oczywiście dziś można spojrzeć, pewnie ci tak zwani ramistas, czyli ci, którzy stoją po stronie Ramosa, spojrzą na to w ten sposób, że Florentino ma słaby czas, bo była Superliga, bo było odejście Zinedina Zidana i ten słynny list. Podobno Ramos swoją drogą też rozważał nawet opublikowanie właśnie takiego listu zamiast wystąpienia, natomiast wystąpienie na pewno było lepszym pomysłem. Że była Superliga, że był Zinedine Zidane, że te kolejne ikony opuszczają Real Madryt nie do końca tak, jak powinny, jak Raul, jak Iker Casillas. Swoją drogą te ikony też wracają, więc siłą rzeczy te relacje na pewno nie są tak, tak złe, jak mogło się wtedy wydawać. Natomiast ja mam takie wrażenie, że tak jak wiele kwestii w kontekście Florentino nie do końca mi się ostatnio podobało, po prostu Florentino Perez uznał, że no nie będzie rozgrywany przez piłkarza, że prezes nie będzie rozgrywany przez piłkarza i że żaden piłkarz po prostu nie może być większy od klubu, choć uważam, że to jest druga strona medalu, bo, bo to jest, cała sytuacja jest naprawdę niejednoznaczna, że kto jak kto, ale Sergio Ramos, czyli człowiek, który doprowadził do sięgnięcia po ponad dwadzieścia trofeów, zasłużył na kontrakt dwuletni. Po prostu są piłkarze, którzy zwyczajnie na to zasługują. Są piłkarze, którzy moim zdaniem zasługują na takie traktowanie jak Andres Iniesta w Barcelonie, to znaczy kontrakt dożywotni, gdzie wierzysz po prostu piłkarzowi, że jeśli ten dojdzie do wniosku, że już zwyczajnie nie daje rady, no to ci podziękuję, albo jeśli będzie chciał odejść przykładowo do, do Ligi Japońskiej, to w jakiś sposób się dogadacie. Natomiast tu jest właśnie też kolejna taka kwestia. Ostatnie lata, oczywiście Sergio Ramos może podkreślać, że jego relacja z, z Florentino Perezem, czy, czy może o tym mówić Florentino, to były relacje jak ojca z synem, natomiast te relacje były napięte już od dłuższego czasu. Pamiętacie rok dwa tysiące piętnasty, ofertę z Manchesteru United, która miała posłużyć po to, żeby Sergio Ramos podpisał nowy kontrakt z Realem Madryt. Takie historie na pewno nie podobają się Florentino Perezowi, takie właśnie wykorzystywanie jakiejś oferty w taki sposób, aczkolwiek ja tutaj szczerze mówiąc nie widzę niczego zdrożnego. Później była historia w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy Sergio Ramos dostał ofertę z Chin i chciał odejść za darmo z Realu Madryt, na co oczywiście Florentino nie mógł się zgodzić, bo wyszedłby na głupka w takiej sytuacji, gdyby <laughs> no w ogóle nie wiem, czy jest sens to tłumaczyć, gdyby pozwolił odejść jednemu z najlepszych środkowych obrońców na świecie i kapitanowi Realu Madryt za darmo do Chin. To w ogóle byłaby jakaś kompletna aberracja. Natomiast to wszystko, tego typu akcje, typu te, te Chiny, troszkę mi się kłóci z wypowiedziami Sergio Ramosa, że rzeczywiście chciał zakończyć karierę w Realu Madryt. No chyba nie do końca. Vicente del Bosque, jakiś czas temu chyba go cytowałem, powiedział, że nie ma niczego bardziej niesprawiedliwego w piłce niż traktowanie wszystkich jednakowo. Ja uważam, że Sergio Ramos faktycznie zasłużył na coś więcej, natomiast rozegrał sprawę w sposób po prostu beznadziejny. I, i podkreślam, nie wiem, czy to były pomysły Sergio, czy to były pomysły René, natomiast ich plan zwyczajnie nie wypalił. I, i myślę, szczerze mówiąc, że jeśli jakieś gwiazdy przykładowo mają ofertę od René Ramosa, żeby on ich reprezentował, to patrząc na tę historię, mogą się mocno zastanowić, czy, czy te negocjacje były prowadzone w taki sposób, jak być powinny. Sergio Ramos na pewno się przeliczył, ponieważ jego znaczenie dla Realu Madryt w trakcie tej kontuzji siłą rzeczy spadło, bo okazało się, że, że Real jakoś w miarę bez Sergio Ramosa sobie radzi. Natomiast Real za chwilkę może mieć problem, Jeśli odejdzie także Rafael Varane, którego kontrakt wygasa za rok w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i prawdopodobnie Francuz nie kwapi się do jego przedłużenia. Oczywiście za chwilkę to się może zmienić, bo Lucas Vazquez też miał być blisko Bayernu i też miał być daleko od przedłużenia umowy, a ostatecznie panowie się dogadali, więc nie można wykluczyć, że Varane także tę swoją umowę prolonguje. Natomiast teoretycznie, patrząc na liczbę stoperów, wszystko się zgadza, bo jest Eder Militao, który naprawdę daje radę. Jest w dalszym ciągu Nacho, który, który może być jeszcze ważniejszym piłkarzem w kolejnym sezonie, jeśli nie będzie następnych wzmocnień niż w poprzednim. Jest wspomniany Rafael Varane, jest także David Alaba, który po odejściu Sergio Ramosa no po prostu prawdopodobnie będzie traktowany jako jednak środkowy obrońca w Realu Madryt. Natomiast jeśli chodzi o, o grę Sergio Ramosa, ja uważam, że, że to jest piłkarz mimo wszystko nie do zastąpienia, że trzeba go bardziej zastępować systemem, to znaczy naprawdę dobrym porozumieniem dwóch stoperów, bo, bo Sergio Ramos to jest człowiek, który tak, po pierwsze szefuje tej defensywie, to jest człowiek, który potrafi tę defensywę ogarnąć. Oczywiście zdarzają mu się błędy jak każdemu, natomiast jest absolutnym bossem w defensywie i bossem w całej drużynie. Po drugie, Sergio Ramos grając jako środkowy obrońca tak, tak naprawdę praktycznie gra jako środkowy pomocnik. Potrafi piłkę wyprowadzić, ma naprawdę fenomenalny przerzut, stałe fragmenty. Pod tym względem oczywiście Eder Militao będzie przynajmniej próbował jakkolwiek go, go zastąpić, bo, bo faktycznie po zagraniach ze stojącej piłki Brazylijczyk potrafi wygrać pojedynek powietrzny i, i chyba nawet coraz lepiej w tym się czuje. Natomiast no, na pewno nie jest to poziom Sergio Ramosa. Natomiast cały ten wpływ Ramosa na drużynę, te, ta umiejętność pokazywania się w trudnych momentach, ja myślę, że to są takie rzeczy po prostu nie do przecenienia i, i że, że takiego piłkarza zwyczajnie nie da się zastąpić. Tak, tak szczerze mówiąc, też patrząc na tych środkowych obrońców Realu Madryt, zastanawiam się, który ma takie cechy lidera, właśnie jak Sergio Ramos. Rafael Varane niekoniecznie. On raczej lubi się trzymać z boku jako ten drugi stoper. Nacho to też chyba nie będzie ten poziom. David Alaba w reprezentacji Austrii, dzisiaj widać to podczas Mistrzostw Europy, stara się być takim gościem, który cały czas podpowiada swoim kolegom, który zarządza tą linią obrony i tak dalej, ale czy będzie w stanie to robić od samego początku w Realu Madryt? W dłuższej perspektywie pewnie tak, no ale zobaczymy, więc siłą rzeczy pewnie więcej na siebie powinien wziąć w takiej sytuacji Casemiro. Opaskę powinien przejąć Marcelo, natomiast wydaje mi się, że takim nieformalnym kapitanem bez opaski tego Realu zwyczajnie będzie teraz Casemiro, ale wydaje mi się, że jeśli chodzi o taki wpływ po prostu na drużynę Sergio Ramosa, to, to jest rzecz nie do zastąpienia i, i chyba żaden stoper nie byłby ci w stanie czegoś takiego wnieść, bo to są po prostu te ikony, które, które <clears throat> przepraszam, które to mają, jak Ramos, jak Giorgio Chiellini, jak ewentualnie Mats Hummels, piłkarze, którzy nawet zdaniem niektórych mogą być po drugiej stronie rzeki, Sergio Ramos absolutnie nie, to od razu podkreślam, natomiast którzy mają po prostu gigantyczny wpływ i, i często zwyczajnie piłkarze to doceniają, a, a trudno jest to przykładowo oddać liczbami. Sergio Ramos jeszcze jakiś czas temu mówił, że chciałby jeszcze pograć nawet cztery czy pięć lat. Zobaczymy, czy zdrowie na to pozwoli, natomiast jeśli Sergio Ramos będzie zdrowy, to jestem przekonany, że w następnym klubie, do którego trafi, będzie postacią wiodącą i, i że znów po prostu będzie chciał potwierdzić, że, że nadaje się do gry na tym absolutnie najwyższym poziomie.
Gdzie może trafić? Szczerze mówiąc, jakiś czas temu obstawiałem, że to będzie P S G, które lubi takich piłkarzy faktycznie przytulić, bo to jest też przy okazji wielkie wydarzenie, że, że taki zawodnik decyduje się właśnie na transfer do Paryża. Paryż na pewno potrzebuje takich liderów, Paryż potrzebuje takich postaci, które są przyzwyczajone do seryjnego sięgania po trofea. Paryż potrzebuje przede wszystkim zawodników, którzy wejdą do tej szatni i powiedzą: ja wygrałem tyle i tyle lig mistrzów, przyszedłem tutaj po to, żeby wygrać kolejną Champions League. Tacy zawodnicy na pewno są tam potrzebni, natomiast myślę, że jakieś oferty jednak też się pojawią z Premier League między innymi. Nie wiem, zobaczymy jeszcze, jakie inne propozycje wpłyną na, na biurko Sergio Ramosa, natomiast to może być troszkę tak, taki kazus jak z Thiago Silvą, który jest piłkarzem, jest środkowym obrońcą dwa lata starszym od Sergio Ramosa, poszedł do Chelsea i pokazał, że daje radę. Zgadzam się tutaj z Ramosem, że rzeczywiście piłkarzy nie można oceniać na podstawie wieku, tylko ich realnej wartości boiskowej, a ta w przypadku Ramosa, jeśli zdrowie będzie dopisywało, moim zdaniem jest absolutnie najwyższa. To jest absolutnie topowy środkowy obrońca w dalszym ciągu na świecie, jeśli tylko organizm na to pozwoli. Natomiast w całej tej, w całej tej historii, która de facto jest takim końcem cyklu, bo, bo ja szczerze mówiąc nie wyobrażam sobie Realu Madryt bez, bez Sergio Ramosa na zasadzie takiej, że ten facet tak bardzo mi się wrył ten, w ten krajobraz wokół Realu Madryt, że, że Ramos w innej koszulce to troszkę mi wygląda jak jakiś fotomontaż. No ale trzeba będzie się po prostu do tego przyzwyczaić. Nie ukrywam, że, że bardzo szkoda, bo La Liga też traci gigantyczną osobowość, La Liga traci wielkiego piłkarza, wielką postać, ale, no ale piłkarza, który albo otacza się niewłaściwymi ludźmi pod kątem negocjacji, albo po prostu sam przeszarżował, a Florentino Pereza nie jest tak łatwo ograć. Oczywiście będą się pewnie toczyć spory, także tutaj w komentarzach ciekaw jestem waszego zdania, kto tutaj jest wygranym. Jestem przekonany, że zdaniem wielu kibiców Realu Madryt to Florentino Perez będzie przegranym, ponieważ stracił wybitnego zawodnika, natomiast wydaje mi się, że, że po prostu Sergio Ramos popełnił tutaj błąd i zwyczajnie przeszarżował w negocjacjach i de facto sam, sam to potwierdził kilkoma słowami, przede wszystkim tym hasłem: planujcie beze mnie. No to zaplanowali i, i planujemy Real Madryt bez Sergio Ramosa. Niestety, ja nad tym ubolewam. Czekam na wasze opinie. Dziękuję za łapki w górę, dziękuję za komentarze, bo ostatnio było ich naprawdę mnóstwo. Jestem, jestem zaskoczony i nie ukrywam, że no w dużej mierze dzięki wam ten kanał się tutaj odbudował. No po tym, co się ostatnio wydarzyło i że te algorytmy po prostu wróciły na, na odpowiednie miejsce. Także z tego miejsca raz jeszcze serdecznie wam dziękuję, bo, bo sam jestem w szoku, że ta, że ta reakcja była tak pozytywna. Także jeszcze raz wielkie dzięki i, i cóż, do następnego razu. Dzięki.